No, nazwa szczytna, ale jak widzimy, nic z tego nie wychodzi. Kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. No, Maćku, jak masz coś do mnie, to mógłbyś do mnie zadzwonić i się dopiero wypowiadać. Twój chory pomysł o protestach pod domami posłów jest tak skuteczny i tak będzie skuteczny, jak skuteczne są protesty rolników i zjeżdżeniem po drogach i wkurwianiem konsumentów. Moi drodzy Państwo, Maciej Maciak skwitował, że jedyną skuteczną formą protestów są protesty pod domami posłów. No nic bardziej nie może być mylnego, dlatego że taki poseł sobie będzie leżał na kanapce, obstawiony będzie szwadronem policji, po czym wszyscy dostaną zarzuty na sprowadzenie groźby zagrożenia utraty zdrowia i życia ze 190, wszyscy będą ciągani. Stwierdził, że moje pomysły pod robieniem protestów pod centrami logistycznymi Biedronki, Lidla, Kauflandu, Aldiego czy też Panatonim są chore, ponieważ one będą szkodziły gospodarce tego państwa, jak i zarówno będą szkodziły konsumentom. No, moi drodzy Państwo, pierwsza podstawowa rzecz, te centra logistyczne to są centra tak naprawdę Chińczyków na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Jedyną stratą, jaką będą ponosili, to w takiej sytuacji oni będą ponosili, bo nie będą mogli wprowadzić chłamu, który sprzedają za pośrednictwem centrów logistycznych, niszcząc w ten sposób, moi drodzy, gospodarkę tego państwa, nie płacąc podatków, czyli podatku od przychodów, CIT-u, grosikowe płacą, jednocześnie przejmują rynek dystrybucji, handlu, jak i zarówno rolnictwo, no wszystko, przemysł, wszystko jest zniszczone. Czyli rajem podatkowym dla tego państwa jest właśnie stworzenie współpracy pomiędzy politykami, jak i zarówno centrami logistycznymi. Wszyscy odwlekają, żeby nie robić protestów pod centrum logistycznym, na przykład Biedronki. No ale moi drodzy Państwo, jeżeli taki protest byśmy zorganizowali pod centrum logistycznym Biedronki, to w tym momencie mielibyśmy sytuację taką, że do sklepów, do tych pasiek nie dojedzie żywność, która tak naprawdę w kontekście przepisów G21 wjeżdża do Polski surowiec zachodni na podstawie rejestracji spółki na terenie Polski, która ma tutaj siedzibę. Surowiec pochodzący z zagranicy uzyskuje Obywatelstwo polskie, czyli taka firma jak na przykład Animex może na podstawie tych przepisów G21 wprowadzić mięso z zachodu na teren Rzeczpospolitej Polskiej, sprzedać to jako produkt polski. To jest wprowadzanie tak naprawdę konsumentów w błąd. Jeżeli teraz te markety, moi drodzy Państwo, nie płacą podatków na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, to jest naruszenie zasady konkurencyjności pomiędzy podmiotami, bo one są zwolnione z podatków, nie płacą tych podatków, wykorzystują luki, wyprowadzają pieniądze do rajów podatkowych, nie płacąc tak naprawdę składek, które mają istotny wpływ na PKB, wzrost budżetu, a to są wyprowadzane dziesiątki, jak nie setki miliardów w ciągu ostatnich dziesięcioleci na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Importowanie surowców z Polski, z zagranicy, między innymi, moi drodzy, z Chin, bo wieprzowina też z Chin jedzie, panie Maciak. No ale co daje protest pod domem posła? Pośmieją się, poleżą na kanapie, popierdzą w stołek, potrąbią, rozjadą się wszyscy i nic z tego nie wyniknie. Ale w momencie, kiedy będą zablokowane centra logistyczne, ale to nie będą protesty, bo ty nie rozumiesz, Maćku, wiesz, podstawowej rzeczy. To nie jest protest rolniczy, to ma być protest konsumencko-rolniczy. Dlatego, że rolnicy będą stawali w obronie zdrowia konsumenta, niszczenia budżetu krajowego, a jednocześnie będą stawali w obronie polskich gospodarstw rolnych, które nie mają gdzie sprzedać towarów w okoliczności, kiedy trwa import. I to wszystko słusznie jest za zgodą posłów. Tylko że stojąc pod domem posłów, centra logistyczne, jak i zarówno Biedronki, Lidle, Dina, Kauflandy, będą świetnie nadal handlowały. Czyli ci, którzy płacą posłom za to, w żaden sposób nie odczują problemu. Poseł się pośmieje, posłucha chuj do dupy, za przeproszeniem, po czym spłynie po świni jak po kaczce i pojedzie sobie do Sejmu skasować swoją dietkę. Jeszcze go media pokażą, jaki on to jest biedny i pokrzywdzony. Ale kiedy zablokujecie centra logistyczne, to taki prezes centra logistycznego zadzwoni do posłów i senatorów i powie: a za co my wam płacimy? A za co my was utrzymujemy i po co my was utrzymujemy, skoro wy dopuszczacie, żeby nam zablokowali możliwość handlowania chińskim, duńskim, belgijskim, niemieckim, holenderskim, ukraińskim towarem, rosyjskim.
No przecież my żeśmy wam zapłacili, ale rolnicy nam zablokowali z konsumentami centra logistyczne i my nie mamy towaru w sklepach. Na tym nie ucierpi gospodarka, panie Maciak, dlatego że ten towar, który trafia do marketów, od niego nie jest płacony podatek. Polska jest rajem dla centrów logistycznych. Stawia się jedno za drugim. I widzimy upadek 200 tysięcy gospodarstw rolnych w ostatnim pięcioleciu. I co? I kto to zrobił? Zrobiły to markety. Markety, centra logistyczne, zakłady przetwórcze, które są w rękach obcego kapitału. One mają co do zasady KRS, NIP, REGON i wszystko. Są posadowione jako firmy na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, ale ich udziałowcy to kapitał zagraniczny. Udziałowcy są zagraniczni. W Polsce jest jeden problem. Należy zakazać sprzedawania, tworzenia spółek przez spółki, czyli na przykładzie takiego Animexu, ten Animex natworzył spółek przez spółki i ta każda spółka każdej spółce robi koszty, później do raju podatkowego wszystko wypływa. No ale cóż, Maciej Maciak, niedoszły kandydat na prezydenta, mniej uzyskał głosów w wyborach, niż była potrzeba, Maćku, złożenia podpisów, które umożliwiały startowanie w wyborach na prezydenta. I ty chcesz mówić, że ja sugerujesz w tym swoim programie, że ja chcę, żeby wrócił Morawiecki, którego należałoby wsadzić do pierdla za ludobójstwo dokonane dopuszczeniem szczepionkami, etc., rozwaleniem gospodarki państwa i tego wszystkiego. No to jest naprawdę szczyt wszystkiego, Maciek. Wiesz, dlaczego ja z tobą nie chcę rozmawiać, ani z tym ruchem dobrobytu? Taki jest, kurwa, dobrobyt, że jak się nasłucham ciebie, to mnie, kurwa, spać się chce. A dwa, panie Maciak, ja cię nigdy nie widziałem na żadnym proteście. Ani górników, ani rolników. Na żadnym. Już taki jest dobrobyt według twojego ruchu, że pan Maciak siedzi sobie w ciepłym domku, kiedy inni protestują, potrafi tylko krytykować. Pokaż, jak wyjdziesz na barykady, jak coś zrobisz. Zrób protest pod domem posłów. Ty coś zrób, a nie zawsze oczekujesz, że ktoś będzie za ciebie, kurwa, to robił.
I nie rozśmieszaj mnie tym twoim pierdoleniem, że protesty pod domami posłów coś dadzą. Jak nie zaatakujesz centrum logistycznego, zakładów przetwórstwa, nie zablokujesz tego tam, gdzie głównie przyjeżdża ten cały syf, tam, gdzie tam jest to przetwarzane, tam, gdzie jest początek rozbioru tej gospodarki państwa polskiego. Nie uderzysz w te korporacje, które utrzymują posłów i te partyjki, to nie ruszą dupy. I nikt nie będzie rozmawiał, żaden minister rolnictwa nie będzie rozmawiał, bo on drwi sobie z rolników, spotyka się, rolnicy jeżdżą do niego, do wykwintnego, kurwa, Ministerstwa Rolnictwa, pan minister napnie te swoje marynarkę, popierdoli swoje regułki, po czym wyjadą wszyscy i się śmieją. I nic się nie zmieniło. I tłumaczy rolnikom to w momencie, kiedy zablokujecie centra logistyczne, kiedy uderzycie z poważną siłą, ale to nie mogą być protesty rolnicze, tylko konsumencko-rolnicze z raportami nikowskimi w rękach. Pokazanie, że jest to wspólne działanie nie tylko rolników, ale i zarówno konsumentom, bo rolnik też jest konsumentem. Jeden produkuje warzywa, drugi będzie produkował co innego, więc wzajemnie wszyscy jesteśmy konsumentami każdych dóbr w Polsce. Tyle tylko, że Chińczycy zalewają cały świat, dlatego że wprowadzono w Unii Europejskiej takie normy, które pozwalają na zrobienie takiego burdla, że głowa mała. Brak norm jakościowych, brak norm zdrowotnych, restrykcyjnych, do tego prawodawstwa, które by zamykało takiego prezesa, na przykład Korusa, który sam zeznał, że dodawali komponenty do produkcji smarów technicznych. To wiesz, Maciek, ja cię nawet na swoim procesie z Animexem nie widziałem, więc daruj sobie te swoje, wiesz, pogaduszki, wiesz, to możesz na tych tak zwanych, jak to mówią, spotkaniach przedwyborczych w kandydaturze na prezydenta, w debacie prezydenckiej opowiadać te bajki o kulawym zbóju i sierotce Marysi. Pozdrawiam was serdecznie. Jak ktoś wierzy w ten ruch dobrobytu, no to dobrobyt już państwo macie i widzicie, jak to wszystko wygląda. No. I dużo zdrowia, panie Maćku. Miłej niedzieli chciałem panu życzyć. Pozdrawiam serdecznie.